Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kamil. Witam Was na moim kanale, jest to Pack Opening. Jak wiemy, zakończyło się Euro, będę, yy, będziemy sobie poopowiadali, będę opowiadał o Euro podczas tego odcinku, ale dzisiaj mamy Pack Opening. Dzisiaj mamy Pack Opening, yy, są karty Hero, są karty Hero, jest do trafienia Bale, już Wam pokazuję tu. Jest do trafienia Bale, Pogba yy, i Buffon, ale nie tylko, bo to są cztery reprezentacje. Jest yy, Walia, jest yy, Włochy, czyli są Włochy, jest Francja, ktoś jeszcze zapomniałem, Portugalia właśnie. I Portugalia, i tak to wygląda. Yy, otwieramy sobie paczki do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, myślę, ale zresztą zobaczymy, jak nam pójdzie. Pootwieramy sobie paczki. Jak widzieliście na samym początku odcinka, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do kupowania na stronie Monetomania. Z kodem KAMO macie pięć procent więcej coinsów. Polecam naprawdę. Kupiłem tą coinsy, przetestowałem tą stronkę. Stronka naprawdę jest zarąbista, o wiele lepsza. Na przykład na FIFA Shop i FIFA Sklep te ceny są o wiele droższe, wyższe. Są o wiele wyższe ceny tych coinsów, właśnie mniej dostaję, a tutaj no są yy, tanie, są tanie yy, te ceny, czyli są tanie te coinsy do kupienia, a ceny nie są takie duże, więc naprawdę yy, stronka jest bardzo fajna, polecam. Yy, no i tak, pootwieramy sobie paczki, zobaczymy do ilu, nie, szczerze nie, nie planuję do ilu. A więc tak, no to teraz sobie może porozmawiajmy o Euro. Jak wiecie, wygrała, wygrała Portugalia. Jedni się cieszą, drudzy się nie cieszą. Ja kibicowałem ogólnie tym cał-, całym Euro, oczywiście trzymałem kciuki za Polakami, za Belgią. Belgia mnie bardzo rozczarowała w ćwierćfinale przegrać z Walią trzy jeden. No nie spodziewałem się na, naprawdę tego. No ale cóż, taka jest piłka. Piłka jest okrągła, bramki są dwie, jak to Kazimierz Górski mówił. No i jakby tu powiedzieć, moim zdaniem, no taki jest futbol, ale Portugalia niesłusznie wygrała ten, yy, ten turniej, jakim był Euro. Niesłusznie moim zdaniem, no bo oni w żadnym meczu nie, nie wygrali, żadnego meczu nie wygrali oczywiście oprócz grupowych, bo mieli aż trzy remisy w grupowych spotkaniach i wyszli oni z trzeciego miejsca.
O, tak jest! Pierwsza karta Hero to jednak Szwajcarzy też są do trafienia chyba. To wszyscy ćwierćfinaliści. Mamy Sommera, pięknie screenshot. Fajnie trafiliśmy pierwszą kartę Hero na tym Euro. Yy, trafiłem ja. Yy, mam nadzieję, że wy też. No i wracając jeszcze do... O czym ja to mówię? Czekajcie, ja mówię o Portugalii. No, jak zwykle zapomniałem. Yy, aha, już wiem o grupach, że oni w trzech meczach wyszli... Ojej, <laughs> Helem Real Madryt, nie? Że oni w trzech meczach grupowych, jakie były, trzy razy zremisowali, wyszli z grupy z trzeciego miejsca i zespół, który wychodzi z trzeciego miejsca, zdobywa, jakby wygrywa ten turniej. No, no mi się to oczywiście no trochę nie podobało, nie? No z reprezentacji Portugalii na przykład lubię Rysia Quaresmę. Rysiu Quaresma <laughs> jest fajny, nie? W ogóle to, ta jego fryzura, te pióro jakby jakieś on miał. Se zrobił tą fryzurę. Lubię jeszcze Jose Fonte. Kogo tam ja jeszcze lubię? No i chyba to... Aha, i Rui Patricio jeszcze bramkarza i to wszystko. Nie lubię Portugalii bardzo. No ale cóż, oni wygrali. Francja przegrała. Mecz był dosyć wyrównany. No ale co zrobić, taki jest futbol. I oni po wyjściu z tej grupy wyszli trzeciego miejsca, jak już mówiłem. A w tych w ćwierćfinałach, w jednej ósmej, w półfinale i we finale również nigdy nie wygrali meczu w regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach. Zawsze potrzebowali więcej niż dziewięćdziesiąt minut. No i no jakby to powiedzieć, no i taki zespół wygrał te mistrzostwa, no i jest to zaskoczenie, bo ja na nich na pewno nie stawiałem. Na pewno na nich nie stawiałem i jest to no sensacja, można tak by powiedzieć też. Niemcy odpadli z Francją, ale niestety już Francuzom nie udało się pokonać Portugalii. No ale cóż zrobić, no piszcie swoje opinie, jakie wy macie w komentarzach. No i jakby to powiedzieć, yy, chciałem, żeby bardzo Belgia wygrała, bo Polacy, tak sądziłem, że oni, znaczy no trzymałem za nich kciuki oczywiście, ale no jakby wiedziałem, że to jest mm, cel taki no nie do osiągnięcia, no może był do osiągnięcia, ale jeszcze nie taki w, peł-, w pełni y, do zrealizowania. Mamy informa.
Yy, Kowaceć. Kowacieć? Hmm. No dobra, bierzemy. Że to nie jest taki plan do zrealizowania, żeby wygrać te mistrzostwa. I te, ja też tak sądziłem, że się właśnie nie uda. No i się nie udało, ym, ale, ale musimy zwrócić uwagę, że przegraliśmy z mistrzami Europy, że my przegraliśmy z mistrzami Europy z Portugalią to w karnych, więc zaszliśmy daleko. No szkoda, że Błaszczykowski nie strzelił. Były te kontrowersje w sprawie tego właśnie karnego. Jak wszyscy wiemy, yy, były kontrowersje, gdzie strzelał Jakub Błaszczykowski. No i jakbym miał się wypowiadać na ten temat, to za dużo bym się nie wypowiadał, bo sędzia tak postąpił, no nie zauważył tego, bo rzeczywiście wyszedł bramkarz. No ale ta decyzja jest już no nieodwracalna po prostu, bo były jeszcze jakieś nadzieje. Polacy tam protestowali, żeby powtórzyć te jedenastki, no ale jakby to powiedzieć, no jakby to już było zapieczętowane moim zdaniem i to by trzeba było dużo od nowa zrobić i jednak myślę, że to by i tak to yy, nie miało większego sensu. No ale awansowała Portugalia i mamy, jest! Dimitri Payet! Tak jest! No tego zawodnika jeszcze nie trafiłem, chciałem go trafić w Totsie, nie trafiłem, ale trafiłem go na karcie Hero, elegancko. Cieszę się, fajnie, Payeta żeśmy trafili, chciałem bardzo go trafić. Mm, bo Payeta na, na Totcie chciałem trafić, ale nie, nie udało się, ale udało się na karcie Hero. No, no i tak to wygląda, e, jeżeli chodzi o Euro. Jeszcze mm, porozmawiając sobie o Belgii, to no, że oni przegrali z Walią, no mi się wydaje, że oni za bardzo jednak podeszli do tego meczu tak, że o, my wygramy, jesteśmy lepsi. Myślę, że tak oni podeszli bardziej do tego meczu, do tego spotkania. Yy, bardzo ładna była bramka Nainggolana, no ale ten Hal Robson Kanu to ich tam nieźle objechał w tym polu karnym. Trzech zgubił i praktycznie był sam na sam z Courtois, no i yy, bramkarz belgijski no, nie miał tutaj za bardzo nic do powiedzenia. No i tak to by wyglądało. Otwieramy, słuchajcie, do yy, na maksa, za wszystko otworzymy sobie. No i tak to wyglądało, jeżeli chodzi o Euro. Wpiszcie wy, za kim żeście byli. A w ogóle Ronaldo też dostał kontuzję. Słyszałem, że w najlepszym wypadku yy, kontuzja będzie miała miesiąc czasu, a w najgorszym aż do końca tego roku. Więc to jest na pewno duża strata dla Realu Madryt, bo na lewym skrzydle mm, może tam Hesse zagrać, ale wiadomo, no Ronaldo a Hesse, no to pewna różnica jest.
Golasa. Patrzcie. No pewna różnica jest, no i to widać od razu, nie, gołym okiem. Chociaż Hesse też był, jest dobry, ja nie mówię, że jest złym zawodnikiem, no ale jednak, wiecie, Cristiano Ronaldo to Cristiano Ronaldo. Yy, nie wiem, jaką on ma tam dokładnie kontuzję, coś tam z kolanem, może mięśnie obok coś kolana, coś w tym stylu może też być. Yy, nie wiem, nie wypowiadam się, nie mam pojęcia. No i tak to wygląda. Yy, co by wam tu jeszcze powiedzieć o Euro? No i chyba już żeśmy tak sobie wszystko tak dokładnie w skrócie powiedzieli o tym Euro. No, yy, skończyło się, na szczęście nie było zamachów terrorystycznych, ale ja tak sądziłem, że nie będzie na tym Euro. No ale cóż zrobić? Dobrze była zabezpieczona ta impreza, powiem wam szczerze. No, bo była dobrze zabezpieczona, bo nie było ataków, a gdyby była źle, no to by były ataki. A zostawiając już te ataki terrorystyczne w spokoju. Mm, mamy sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Otworzymy sobie, jak już mówiłem, do zera. Wszystko sobie wydamy Begović, Balotelli. O, no i tak to się prezentuje, tak to wygląda. Mm, trafiliśmy dwie karty Hero i Informa. Dwie karty Hero to Sommer i mm, Sommer i Payet. A Informem był Kowa... Kowacic? Ko-, Kowaciewicz, czy coś w tym stylu. No. Dobra, otwieramy dalej. Zobaczymy, co tam trafimy. No, chciałbym jeszcze taką jedną albo dwie karty Hero trafić. Fajnie by było. Bo informów nie chcę, bo są szczerze słabe, ale te karty Hero bym chciał jakieś. No, co tu jeszcze? Zauważyłem, że wam się spodobała seria. Spodobała wam się seria Real Football Duel. No i mi też się szczerze ta gra spodobała. trzydzieści jeden łapek w górę, będę musiał się, albo trzydzieści dwa już, będę musiał się brać za nagrywanie kolejnego odcinku. Nagram, oczywiście nagram. Yy, a więc tak. Ta paczka jakaś nie była rewelacyjna. Zobaczymy w ogóle, jak potoczy się ten nowy sezon teraz, który idzie. I jak wiecie lub bądź też nie wiecie, jestem wielkim kibicem Chelsea. Byłem w Londynie na ich stadionie.
No i zobaczymy, jak tam Chelsea sobie poradzi w tym nowym sezonie. No, o poprzednim sezonie nie będę wspominał. No na razie na ten moment do Chelsea przyszedł Michy Batshuayi z Marsylii za trzydzieści milionów chyba, albo za trzydzieści dwa miliony, coś w tym stylu. Przyszedł do Chelsea, no ale koniecznie muszą yy, The Blues musi kupić jakiegoś obrońcę, bo obrona to jest, myślę, że no taki dosyć słaby punkt tej drużyny. Yy, jakby to powiedzieć, tam duże są dziury w, w obronie podczas y, meczów ligowych i nie tylko pucharowych i tak dalej. So, ta obrona nie funkcjonuje zbyt dobrze, no ale teraz przyszedł Antonio Conte. Na pewno tam jeszcze z trzy cztery transfery dokona. Zrobi te trzy cztery transfery. No i na pewno jeszcze jakiś obrońca by musiał przyjść, bo yy, to, no jakby to powiedziałem, od tego zacząć. Miał Chiellini przyjść, nic nie słychać, miał Bonucci przyjść, nic nie słychać, Nainggolan. W ogóle dużo pewnie plotek było, bo naprawdę teraz tyle tych zawodników się uzbierało, że wszyscy do Chelsea i tak dalej, i tak dalej. To są na pewno w większości to są jakieś tam plotki. No a my tutaj w tym packu openingu od momentu, gdy żeśmy trafili Payeta, żadnej karty specjalnej. Mam nadzieję, że coś trafimy. Mam nadzieję, że coś trafimy. A i słuchajcie, konkurs się już skończył. Niestety nie zgłosił się nikt po Fortunisa i po kogoś jeszcze się nikt nie zgłosił. Yy, a więc te dwa tocy będą moje. Yy, no i zobaczymy, kiedy kolejny konkursik jaki, nie mam pojęcia. Na razie nie planuję żadnego konkursu, no bo przecież już był o tocy. I już jest koniec, już ludzie, o Mario Götze, ale tak Quixel. Yy, bo jeszcze tam niektórzy mi piszą, że biorę udział, znaczy nie, że biorę udział, tylko że chcę tam jakiegoś tam zawodnika. To bardzo was proszę, żebyście już nie pisali, bo i tak już jest koniec tego konkursu. Yy, nie było odcinka z, z tymi wynikami. Ja napisałem do tych osób pod filmem yy, z tym konkursem. Napisałem, że tym osobom, które wygrały i żeby dodały mnie na Facebooku i tam wszystko obgadamy. No i tak to wygląda.
Czy on ma jedno oko zamknięte? Nie wiem. No i niecałe pięćdziesiąt k, już teraz trzydzieści cztery. Zleciało szybko, co nie? Dwa, dwie, dwie nowe karty Hero do kolekcji. Tego informa raczej nie będę, nie będę brał, bo przez ile Liga Chińska, kto będzie grał ligą chińską? Jeszcze takim informem, no, który nie jest zbytnio ciekawy. Który nie jest zbytnio ciekawy, no ale pootwieraliśmy sobie w ogóle takiego openingu nie było dawno od tych toców, nie? Gdy się skończyły to, to nie było żadnego pack openingu. Trafiamy Diabiego i ostatnie dwie albo jedna paczka. Chyba dwie. Mm, nie, jednak jedna. To otworzymy za pięć ka. Za pięć kafli. Coquelin. No niestety. I teraz sobie zróbmy tak, jeszcze squickselluję sobie tego informa. Chyba że jest coś wart tego, co żeśmy trafili. Z pięćset ka. No oczywiście dziesięć ka, nikt go nie licytuje. Quicksell. Quicksellujemy go i mamy jeszcze na paczkę. No nie, no na dwie paczki mamy. Będzie pierwsza. Subasić. No nie, nie będziemy mieli na siedem i pół, a szkoda. I za pięć ka. Song. Dobra, jak mi wywaliło, to ja już się będę z wami żegnał. Zostawcie łapeczkę w górę. W ogóle bardzo dużo subskrypcji w ostatnim czasie, yy, czasie przybyło i fajnie by było naprawdę, bardzo bym się cieszył, gdyby pod koniec już tych wakacji, żeby w te wakacje zbierać do pięciuset subskrypcji. Gdyby tak było, naprawdę byłoby mega super. A więc zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie.